Dobra, jesteśmy i ogólnie tak jak planowałem, poszliśmy biegać przed szkołą, ale jeszcze dzień wcześniej zrobiliśmy jakiś trening. Nie jakoś niesamowicie dużo, ale na pewno coś. I ogólnie trochę się zastanawiałem, czy pójść biegać, bo tego samego dnia, kiedy planowałem właśnie pójść biegać, to miałem jakoś tak dwa sprawdziany w szkole tego samego dnia. Pierwszy o 9, a inny o trochę późniejszej godzinie. I po prostu nie myślałem, że to się będzie opłacało w jakikolwiek sposób, skoro będę zmęczony. No ale już to po prostu zignorowałem i wstaliśmy o godzinie 3 w nocy. Godzina czwarta coś, poszło już 5 km.
Za chwilę 9 km. Jeszcze trochę nam zostało.
Tak jak sami słyszeliście, tutaj już 9 km i dość szybko polecieliśmy już do 10. I właściwie od początku do tych 5 km już zacząłem czuć po prostu, że w tych butach po prostu nie dam rady, bo te buty mnie po prostu spowalniają. To też strasznie boli, ledwo co to mogłem wytrzymać, szczególnie jak byłem zmęczony. Ale dość szybko tam polecieliśmy bodajże do 7 km. Planem było więcej i na pewno byśmy byli w stanie zrobić więcej. Tylko po prostu te buty mnie tak zjechały, że ledwo co mogłem chodzić na jedną nogę. Dlatego następnym razem postaramy to sobie jakkolwiek ogarnąć. Bo po prostu bieganie z takim bólem przez godzinę nie da się wytrzymać. Ja ogólnie nigdy nie biegałem jakoś niesamowicie. Nie było to żadnym moim celem. Ale teraz mam już taki mały cel, że przebiec większy dystans niż normalnie. I raczej już nie będziemy patrzyli na godzinę. I jeżeli wszystko pójdzie następnym razem dobrze, no to raczej będziemy w stanie na pewno to przebiec. Także teraz jedyne, na czym się skupię, to po prostu odpocząć kilka dni i znowu lecimy na więcej. Żeby nie stać w tym samym miejscu, bo nie ukrywam, to już mnie trochę denerwuje. Po prostu mam dosyć tych wymówek, że o, nie przebiegłem czegoś, bo mnie coś bolało. No ale cóż, po prostu się postaramy skupić na tym i raczej to już będzie kwestia samej wytrzymałości. I ogólnie jeszcze dzisiaj przed szkołą, to bodajże była chyba 6 rano, coś takiego, już zaczynało jasno robić. Właśnie jak wracałem już z tego biegu, to lampy się już gasiły, no bo już zaczynało być właściwie jasno. Koło 6 rano postanowiłem właśnie, żeby porobić sobie martwy ciąg tymi hantlami, żeby se dobić te nogi jeszcze bardziej. I na końcu filmu wam wrzuciłem tam jeden set, który nagrałem, zrobiłem więcej, ale po prostu postanowiłem, żeby tego nie wstawiać, no bo te sety były po prostu za długie. Ostatnim razem, kiedy byliśmy na siłowni, to używałem cięższych hantli niż na przykład 20-kilowe i teraz te 20 są za lekkie i po prostu nie da rady tym zaliczyć upadku mięśniowego, tak jak wcześniej. Musiałbym sztangą robić, ale sztangą też ciężko i moim zdaniem hantle są lepsze. A propos siłowni, to jutro prawdopodobnie przed szkołą też lecimy na siłownię. Mówiłem, że jakoś teraz będziemy w stanie częściej chodzić na siłownię. I tak, chodzimy częściej na siłownię, ale chyba jeszcze bardziej będziemy chodzili po egzaminach.
No ale dobra, kończę moje gadanie. I mam nadzieję, że jakiekolwiek bezsensowne moje gadanie się przyda gdziekolwiek. I też postaramy się przebiec ten dłuższy dystans, taki jaki zaplanowałem, bo tak jak już mówiłem, mam po prostu dosyć tych wymówek. Dobra, do następnego. Widzimy się prawdopodobnie jutro albo pojutrze. Zobaczymy.